Małgosia Niewiadomska, witam wszystkich słuchaczy na 92,9 FM w programie Gość Radia FaMa, a w naszym studiu dziś pani Katarzyna Banaszczak, naczelnik Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu Tomaszowskiego Starostwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
I pani Ewa Męcina, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Tomaszowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Spotykamy się dzisiaj, bo to taki bardzo gorący okres edukacyjny, zarówno dla pani naczelnik, dla pani dyrektor, no i oczywiście dla uczniów, dla gimnazjalistów i maturzystów. No bo tak, dzisiaj rozpoczął się egzamin gimnazjalny, oni za chwilę przyjdą i zasilą grono uczniów, oczywiście szkół ponadgimnazjalnych, no i za chwilę przed nami też matury. Ja bym chciała zapytać o wybory edukacyjne właściwie dzieci i młodzieży, no bo to tak trudno chyba jest wybrać w wieku nastoletnim. Pani naczelnik.
Na pewno tak. Co do tych wyborów, to tak do końca nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co w danym roku młodzież uzna za priorytetową sprawę. Dlatego oferta naszych szkół jest taka bardzo wszechstronna, aby każdy uczeń znalazł w niej coś dla siebie. Natomiast zmienia się moda, zmieniają się tendencje, pojawiają się nowe propozycje kierunków. Dlatego mamy nadzieję, że będą one sprostały potrzebom naszych uczniów. A jakie te wybory są? No to w wielu wypadkach zależy od tego, jaką wiedzę uczeń nabędzie na poziomie gimnazjum, jaką wiedzę przekażą im nauczyciele, wychowawcy, później rodzice, czy zechcą zapoznać się z ofertą naszych szkół, czy też nie. I czy te wybory będą świadome przede wszystkim, czy nie będą wynikały choćby z faktu, że kolega idzie, to ja też pójdę.
No tak, to jest bardzo częste wśród młodzieży. Kolega idzie, to ja też pójdę. Są też naciski ze strony rodziców, którzy powiedzmy nie chodzili do tej szkoły, a teraz chcieliby, żeby dziecko zasiliło szeregi tej szkoły. Czym naprawdę taki młody człowiek powinien się kierować? Pani dyrektor, żeby wybrać odpowiednio na te 3 czy 4 lata swojej ścieżki edukacyjnej, to jest taki bardzo ważny okres w życiu młodego człowieka, bo ta szkoła średnia już w jakiś sposób kierunkuje. Co prawda no są przypadki, że powiedzmy ona nie ma nic wspólnego z dalszym tokiem nauki, ale na przykład wybór między liceum a technikum, czy wybór konkretnego kierunku, to jest dla nich ważne.
Tak, oczywiście ma Pani rację, ale wydaje mi się, że mamy już coraz bardziej świadome społeczeństwo, dlatego że świat się bardzo szybko zmienia, to widzą rodzice, to widzą uczniowie. I żeby później dostać pracę, a przecież uczymy się po to, żeby w przyszłości móc pracować, to myślę, że już teraz właśnie na poziomie i na etapie końca gimnazjum młody człowiek, myślę, że wspólnie z rodzicami siada przy stole i rozmawia, co ja będę w życiu robił i czym ma się sugerować. Wydaje mi się, że powinien przede wszystkim swoimi zainteresowaniami. Myślę, że na tym etapie, co jest już dziecko w szkole gimnazjalnej, już rodzice widzą, dostrzegają, w jakim kierunku uczeń ma czy jego dziecko predyspozycję, czy w kierunkach ścisłych, czy w kierunkach humanistycznych. Nieprawdą jest, że przyszłość tylko jest dla inżynierów, bo potrzeba nam i będzie potrzebny nam Lekarz, będzie nam potrzebny prawnik, będzie nam potrzebny pedagog, psycholog. To są bardzo ważne kierunki kształcenia. Tylko warunek jest jeden. Uczeń musi chcieć się uczyć z kierunków przedmiotów ścisłych, przedmiotów humanistycznych. To jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że szkoły dzisiaj bardzo dają dużo możliwości wyboru, to po pierwsze, a po drugie też dają podstawę wiedzy ogólnej, bo zarówno w technikum, jak i w liceum ogólnokształcącym jest podstawa z przedmiotów ogólnokształcących. I w trakcie kształcenia już to w nowej zmianie podstawy programowej sposobu kształcenia, pierwsza klasa jest jeszcze dla szkół, w szkołach ponadgimnazjalnych takim okresem przygotowawczym, gdzie wszystkie przedmioty są realizowane w zakresie tylko podstawy programowej i po pierwszej klasie uczeń zarówno w technikum, jak i w liceum może dokonać zmiany profilu kształcenia, czyli w tej pierwszej klasie, mając 15-16 lat, on może jeszcze zobaczyć, czy naprawdę ten przedmiot mi odpowiada, czy może inne przedmioty i to jest to dobre wyjście, tak? Niemniej jednak dzisiaj nikt nie odpowie na pytanie, w jakie mamy kształcić się, w jakich kierunkach i jaki zawód zdobyć, bo świat tak szybko się zmienia, więc trzeba mieć ugruntowaną podstawę z wiedzy ogólnokształcącej, ale też i nie tylko technicznej, bo przecież kompetencja w kierunkach technicznych, matematycznych to jest zdecydowanie przyszłość, ale trzeba pamiętać o tym, że kierunki humanistyczne są potrzebne i trzeba wziąć to też pod uwagę przy wyborze szkoły.
Pani naczelnik, to wszystko się zmieniło. Kiedyś idąc do liceum byliśmy przygotowani, że są powiedzmy w każdym liceum 3 profile. Był matematyczno-fizyczny, humanistyczny i biologiczno-chemiczny, tak? W tych kierunkach kształciło nas liceum. Idąc do technikum to było już konkretne technikum profilowane, gdzie no, nauki humanistyczne, nie tak jak dziś, ale tam powiedzmy język polski to już tak trochę zanikał, była matematyka i przedmioty zawodowe. Dziś jest to inaczej. I licea, o czym za chwilę też zapytam panią dyrektor, przygotowują różne profile klas. To już nie są właśnie tylko w tych trzech kierunkach. Są też technika, które no, mają też klasy zupełnie inne niż kiedyś, bo nawet te nasze popularne, tak jak się nazywały kiedyś włókiennik, gastronomik czy mechanik, tam wcale nie trzeba iść, żeby wyjść stamtąd mechanikiem <laughs> gastronomii, wykształconym człowiekiem w kierunku technika gastronomii, czy w włókienniku mamy też liceum plastyczne oczywiście i zupełnie to wszystko się zmieniło. Już dziś idziemy inaczej. I czy my się powinniśmy kierować rynkiem pracy, który dziś jest taki, a za 2 lata będzie inny i tymi przedmiotami, znaczy i tymi zawodami przyszłości, czy powinniśmy brać pod uwagę coś innego?
Tak naprawdę według mnie jest wiele aspektów tej sprawy. Oczywiście no nie należy chyba już kierować się stereotypami, która szkoła, ten przysłowiowy włókiennik, mechanik, samochodówka kształci w jakim zawodzie, bo zupełnie to wygląda inaczej na dzień dzisiejszy.
Każda szkoła, o czym wspomniała pani dyrektor, każda szkoła kończąca się maturą, czyli zarówno liceum, jak i technikum, jest w stanie właściwie przygotować młodego człowieka do jego dalszej drogi zawodowej. Z tym, że tak naprawdę to tylko ta osoba, ten młody człowiek wraz ze swoimi rodzicami jest w stanie ocenić, czego od życia oczekuje. Ważną sprawą tutaj, o czym nie wspomniałyśmy wcześniej, jest to, aby te wybory były świadome i aby były adekwatne do predyspozycji młodego człowieka. Nie każdy z nas prawdopodobnie nadaje się do tego, żeby na przykład reperować samochody, nie każdy nadaje się, żeby być prawnikiem, więc myślę, że na poziomie gimnazjum już ta świadoma ocena własnych możliwości jest istotna. Z drugiej strony zadaniem szkoły na poziomie, myślę, szkoły ponadgimnazjalnej, ale nie tylko, jest nauczenie dzieci, młodzieży tego, że trzeba się uczyć całe życie, że to, co oferujemy na dzień dzisiejszy, to jest pewien punkt wyjścia do dalszej drogi edukacyjnej, dalszej drogi zawodowej, ale powinniśmy kształtować, i mam nadzieję, że tak się dzieje, tą świadomość, że właśnie nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie za 5 lat. Dlatego ta nowa formuła egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie na poziomie technikum wydaje się być słuszną. Otwarta furtka na poszerzanie kwalifikacji, dorabianie, przepraszam za wyrażenie, dodatkowych umiejętności po to, żeby uzyskać kolejny tytuł, jest istotna. Pozwala to na szybkie dostosowywanie się do zmian w otaczającym nas świecie.
Mhm. Pani dyrektor, właśnie o liceum chciałam zapytać, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, było kiedyś inaczej ukierunkowane. Dziś proponujecie zupełnie coś innego na przykładzie obserwacji tego, jak właśnie zmienia się otaczający nas świat. Wiadomo, że idąc do liceum musimy być troszeczkę inaczej przygotowani niż do technikum, bo tutaj powinniśmy brać pod uwagę dalsze kształcenie. Mimo tego, że no, te klasy są profilowane, natomiast nie kończy się to egzaminem zawodowym, nie mamy stopnia technika i chyba to kształcenie powinno być kontynuowane po liceum.
No konieczne. <clears throat> Tak jak tutaj pani naczelnik zaznaczyła, że dzisiaj każdy człowiek, nawet i my dorośli, musimy mieć tę świadomość, że my musimy się uczyć całe życie. Więc trzeba tak przygotować młodego człowieka, żeby on mógł uczyć się przez całe życie, zmieniać zawód. My przecież, my może już nie, ale <laughs> nasi uczniowie będą statystycznie 9 razy zmieniać zawód, więc my musimy ich do tego przygotować i dlatego pamiętać musimy i uwzględniać musimy te główne, kluczowe kompetencje, które Unia nam wytyczyła w kształceniu młodego człowieka. A więc takie rzeczy, jak takie umiejętności, jak uczenie się języków obcych, Dzisiaj młody człowiek musi znać język obcy, oprócz swojego oczywiście ojczystego. Dzisiaj młody człowiek musi mieć podstawową wiedzę matematyczną i techniczną, informatyczną, bo bez tego nie da się iść w przyszłość. Dzisiaj młody człowiek musi nauczyć się kreatywności, musi się nauczyć przedsiębiorczości. To są takie uniwersalne umiejętności, ale bez tego nie da się iść w przyszłość i pracować w przyszłym zawodzie, bo musimy wiedzieć, że przyszły zawód, oprócz tego, że lekarz pierwszego kontaktu to jest tylko jeden lekarz i pacjent, ale już chirurg musi się nauczyć pracy w zespole, bo odpowiada za życie ludzkie. Prawnik również musi się nauczyć pracować w zespole, czyli te umiejętności oprócz wiedzy podstawowej z zakresu historii i WOS-u my musimy dzisiaj dać uczniowi. Czyli my w ten sposób konstruujemy kierunki kształcenia, aby obok klasy tej humanistycznej, gdzie uczymy historii i WOS-u na przykład, żeby realizować dodatkowe takie zajęcia edukacyjne, na przykład właśnie edukację prawną, czy edukację filmową, gdzie uczeń poznaje inne możliwości i sam kształtuje swoje właśnie te umiejętności pracy w zespole. Przecież Unia też wymaga od nas, żebyśmy tę kreatywność kulturową w uczniach kształcili. Właśnie po to, żeby człowiek mógł obcować i potrafił obcować z kulturą, żeby rozwijał się cały czas i szukał dla siebie sposobu na życie i sposobu na pracę. Także dzisiaj szkoła naprawdę ma bardzo poważne zadania. Oprócz przekazania wiedzy i umiejętności, korzystania z tej wiedzy, to jeszcze wykształcić takie kompetencje, które mu będą potrzebne przez całe życie. I to jest zadanie dla nas, więc nauczyciel dzisiaj to nie tylko nauczyciel, tak, to nie tylko ekspert, ale też i mentor, czyli osoba, która musi pokazać ścieżkę rozwoju. To jest bardzo ważne. Uczymy się tego i mam nadzieję, że będziemy potrafić to przekazać naszym uczniom.
Pani naczelnik, szkoły ponadgimnazjalne, które podlegają starostwu, czyli właściwie wszystkie szkoły w naszym powiecie, to bardzo często teraz są takie organizowane akcje, które pomagają uczniom właśnie w wyborze czy zawodu, czy tej ścieżki edukacyjnej. To są też, wchodzą w to dni otwarte również, których kumulację mieliśmy ostatnio. Wszystkie szkoły ponadgimnazjalne zapraszały gimnazjalistów do zapoznania się nie tylko właśnie z ofertą kształcenia, ale też zajęć dodatkowych. Te szkoły biorą udział w różnych programach unijnych, gdzie uczniowie realizują się na zupełnie innym poziomie. Czy to jest ten sposób, jeden z tych sposobów, w którym uczeń może się spersonalizować?
Pomysłów jest bardzo dużo, ale tak naprawdę wszystkie one zmierzają do jednego, do tego, by uczniowie dobrze wybrali. Dobrze wybrali już na etapie, kiedy stają się naszymi uczniami szkół ponadgimnazjalnych, kiedy przychodzą do klas pierwszych. Pewnie, że w trakcie nauki, to o czym wspominała pani dyrektor, może się jeszcze pogląd na pewne kwestie zmienić, czyli będę bardziej kierunkować się na przedmioty na przykład biologiczno-chemiczne, a jednak nie na humanistyczne. Natomiast no, są to tak naprawdę, myślę, marginalne sprawy. Ważne jest, aby uniknąć rozczarowań i tego stresu przy zdawaniu egzaminów, czy gimnazjalnych, czy przy maturze, przy stresu, no, w sytuacji, w której akurat się znajdujemy i nasi uczniowie te egzaminy za chwilkę będą zdawać lub już zdają, aby ten wybór był świadomy. I teraz jak my przekażemy tą informację, to tak naprawdę będziemy mogli ocenić dopiero po fakcie, uzyskując wiedzę od dzieci, czy też od ich rodziców. Staramy się szeroko traktować temat. To, o czym Pani wspomniała, dni otwarte są doskonałą okazją do tego, żeby poznać szkoły, żeby porozmawiać z nauczycielami, żeby obejrzeć pracownię, żeby obejrzeć, jakim sprzętem, jakim wyposażeniem dysponują poszczególne placówki, bo jednak warunki, w jakich się uczymy, również wpływają na nasze decyzje. Sama możliwość porozmawiania z uczniami, obecnymi uczniami szkół jest, myślę, też niezwykle korzystną sytuacją, bo no, czasami co innego mówią dorośli, a co innego młodzież i ta wiedza jest też potrzebna. Te dodatkowe czynności, które podejmowane są w każdej już teraz bez mała szkole, również ukierunkowane są na to, by stworzyć szansę naszym uczniom poznawania innych, jak gdyby niż tylko i wyłącznie związanych z nauką rzeczy, czyli mówimy o tych zajęciach dodatkowych pozalekcyjnych, o ofercie, o projektach unijnych, które sprawiają, że możemy młodzieży zaoferować coś więcej niż tylko i wyłącznie zajęcia wynikające z siatki godzin. I dzięki temu młodzież ma szansę odnaleźć siebie, odnaleźć swoją drogę. Coraz częściej też z propozycjami występują szkoły ponadgimnazjalne do gimnazjalistów, zanim staną się uczniami danej szkoły, organizując różnego rodzaju chociażby konkursy, spotkania adresowane właśnie do tych uczniów, bo też jest to taki czynnik przyciągający do danej placówki, a jednocześnie no, jak gdyby pokazujący, na co można, czego można oczekiwać po wybraniu danego miejsca nauki, danej szkoły. Więc tych inicjatyw jest bardzo wiele. Na pewno nie jestem w stanie wymienić tutaj wszystkich, bo każda szkoła, każdy nauczyciel może mieć swój pomysł na promowanie własnej placówki, ale każdy, nawet najlepiej przygotowany pomysł, no, nie znajdzie właściwego zakończenia, jeżeli młodzież czy rodzice nie będą chcieli po prostu z tego korzystać. Więc ja zachęcam wszystkich gimnazjalistów i rodziców właśnie w tym okresie, kiedy za chwilkę będą uczniowie po egzaminach, a jeszcze przed podjęciem ostatecznej decyzji, do dokładnego przeanalizowania oferty, do dokładnego przemyślenia tego, co ja w życiu chciałabym robić, czy chciałbym robić, do zapoznania się ze szkołami. Myślę, że żaden dyrektor, żaden nauczyciel nie odmówi, nawet jeszcze teraz, gdy uczeń czy rodzic będzie chciał obejrzeć szkołę.
Pani dyrektor, szkolnictwo zawodowe to właściwie już przez jakiś czas w zaniku. Pani reprezentuje tutaj liceum, ale czy to nie jest też tak, że kiedyś ta młodzież, która kończyła no kiedyś szkołę podstawową, czy potem gimnazjum, bo są do tej pory jakieś szkoły zawodowe, ale niewiele. Wszyscy decydują się na liceum i technikum. Bardzo mało osób idzie do szkół zawodowych, żeby za 2 czy 3 lata podjąć już pracę w konkretnym zawodzie. A tak jak pani naczelnik powiedziała, nie każdy nadaje się na przykład, żeby być prawnikiem, tak jak nie każdy nadaje się do tego, żeby zostać mechanikiem samochodowym. Czy dzieci powinny brać pod uwagę to, że na przykład chciałyby pracować fizycznie, co jest piętnowane bardzo często przez rodziców? No jak to ty pójdziesz, jak Kowalskiego syn jest inżynierem, to ty będziesz naprawiał samochody. To tak trochę nie tak. Dlaczego rodzice nie zwracają uwagi właśnie na te predyspozycje uczniów i pchają do tych szkół ponadgimnazjalnych, do liceów i techników?
No na pewno to jest taka złożona przyczyna, ale myślę, że jedną z tych to ogólna taka informacja płynąca do nas z mediów, że my teraz stawiamy na społeczeństwo technologiczne, innowacyjne, społeczeństwo wykształcone. I taki był trend. Nie ma się co dziwić rodzicom i uczniom, że wszyscy chcą iść na studia, wszyscy chcą mieć wyższe wykształcenie, ponieważ była taka informacja, był taki przekaz, że my byliśmy społeczeństwem w momencie, kiedy startowaliśmy do Unii Europejskiej, kiedy chcieliśmy zostać członkiem Unii Europejskiej, byliśmy społeczeństwem o niskim wskaźniku wykształcenia. 6,8%. Ja pamiętam, ponieważ jestem geografem, statystykiem trochę z zamiłowania, więc pamiętam, że w momencie, kiedy startowaliśmy do Unii Europejskiej, mieliśmy niecałe 10% ludzi z wyższym wykształceniem. Wtedy, kiedy nasi sąsiedzi, Niemcy czy Francuzi, mieli ponad 35%, więc no nie ukrywamy, że to był jednym z priorytetów, prawda, wykształcić bardziej społeczeństwo i był masowy pęd, mówiąc brzydko, po to, by kończyć wyższe uczelnie. Dlatego bardzo dużo powstawało prywatnych uczelni, zaoczne studia, młodzież mogła kończyć pracując i tak dalej. Dzisiaj widzimy, że troszeczkę rynek pracy się zmienia. Dzisiaj widzimy, że brakuje nam na przykład elektryków, brakuje nam hydraulików i że to są coraz bardziej intratne finansowo zawody. Więc myślę, że jeszcze musimy poczekać 2-3 lata, zanim społeczeństwo się przekona, że można być człowiekiem zadowolonym, szczęśliwym, bo też i częściowo pieniądze niestety, ale przynoszą szczęście, musimy o tym pamiętać. Więc można być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym, pracując jako elektryk, jako hydraulik, jako dekarz na przykład, czy stolarz. Już myślę, że jeszcze 2-3 lata i ludzie to zrozumieją, bo nie sposób, żeby wszyscy skończyli studia, bo nie będzie dla tych wszystkich ludzi pracy. Więc myślę, że to też można rozważyć, prawda? Widzimy, że ludzie, którzy mają własne firmy, którzy prowadzą własną działalność, Jeżdżą lepszymi samochodami niż my nauczyciele na przykład, mówiąc tak prozaicznie, prawda? Ale myślę, że jeszcze troszeczkę i to się zmieni, że społeczeństwo szybko zrozumie, że dla wszystkich jest miejsce, a ponieważ idziemy w kierunku takim, że będziemy musimy sami sobie stwarzać miejsce pracy, czyli idziemy w kierunku samozatrudnienia, więc myślę, że społeczeństwo to zrozumie. A nasze szkoły są na tyle elastyczne, że myślę, że w bardzo szybkim czasie przekwalifikujemy się i będą szkoły zawodowe, będą miały na pewno duży boom. Ale jeszcze musimy troszeczkę poczekać. My musimy się mentalnie do tego zmienić i przygotować, bo dzisiaj już mamy wskaźniki europejskie, czyli mamy dużo ludzi z wyższym wykształceniem, a ponieważ nie wszyscy już mają pracę i coraz więcej ludzi z wyższym wykształceniem jest bezrobotnych, ja myślę, że to szybko spłynie na dół i młodzież i rodzice zrozumieją, że trzeba szukać swojego miejsca na ziemi, również tu i w tym mieście, tak, i podejmując pracę jako właśnie elektryk, czyli będzie szkoła zawodowa, techniczna miała na pewno wkrótce popyt. Ja myślę, że tak będzie. Co nie znaczy, że my licea przestaniemy istnieć, bo przecież ludzi do pracy w usługach tak zwanych intelektualnych będzie zawsze potrzeba. Bo też patrząc na Unię Europejską, patrząc na Stany Zjednoczone, tam dzisiaj 75% ludzi pracuje w usługach. I to usługach nie takich podstawowych typu Biedronka czy Carrefour, ale właśnie w finansach, bankowości, w ubezpieczeniach, w usługach naukowych, bo coraz więcej będzie powstawać instytutów naukowo-badawczych. Mamy taką nadzieję oczywiście i że tak w tym kierunku się będziemy rozwijać, bo nie ma innego wyjścia. 10 lat temu nikt nie wiedział, nie przypuszczał, że tak będzie technologicznie rozwinięty świat, tak? To się zmienia bardzo szybko. I ja myślę, że za 10 lat zupełnie, my nawet nie wiemy dzisiaj, jak będzie za 10 lat. Na pewno będzie bardziej technologicznie. Więc do wszystkiego potrzebni są ludzie, ale też właśnie taka tak zwana złota rączka też na pewno będzie potrzebna i będzie coraz bardziej poszukiwana. Także myślę, że elektryków będzie potrzeba.
Pani naczelnik, bo to tak właśnie jest. Szkolnictwo zawodowe wcale nie wyklucza rozwoju, dlatego że teraz przecież będąc, nie wiem, hydraulikiem czy elektrykiem, w tych sektorach też są wdrażane najnowsze technologie i ta młodzież, która się kształci, nawet jeżeli zaczynają od szkoły zawodowej, to przecież później mogą się rozwijać i w technikum, i na studiach. Ważny jest ten pierwszy etap, ale tam też niczego im nie brakuje, bo przecież my jako powiat tomaszowski też w ofercie mamy szkolnictwo zawodowe.
Jak najbardziej i tutaj no jeszcze faktycznie nie jest tak, jakbyśmy sobie życzyli. Nadal według nas mało osób wybiera kształcenie w zasadniczych szkołach zawodowych. Natomiast coraz więcej uczniów wybiera technika. Coraz więcej jednak uczniów dostrzega, ja nie mówię, że w stosunku do liceów, bo generalnie licea nie są zagrożone i tutaj na pewno nie ma obawy co do tego, natomiast coraz więcej świadomych wyborów związanych jest z technikum, ponieważ pomimo trudnego egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe, Osoby, które poważnie myślą o swoim dorosłym życiu, poważnie myślą o swojej pracy, doceniają fakt, że kończąc technikum uzyskują poza maturą również ten dokument, który uprawnia do wykonywania zawodu. Nikt nie ma zamkniętych szans w dzisiejszym świecie. Każdy uczeń, bez względu na to, jaką szkołę wybiera, ma prawo i możliwość przede wszystkim kształcenia dalej. Również uczeń zasadniczej szkoły zawodowej. Tutaj no, są różne możliwości, począwszy od faktu korzystania z możliwości nauki w liceum ogólnokształcącym, aby uzupełnić wiedzę i przystąpić do egzaminu maturalnego, poprzez różne formy eksternistyczne, poprzez różne kursy kwalifikacyjne i inne, których jest bardzo dużo w ofercie zarówno szkół, jak i placówek doskonalenia. Więc każdy może zaplanować swoją drogę rozwoju. Zresztą no, nie bez powodu powstają centra kariery zawodowej, nie bez powodu coraz większą rolę odgrywają doradcy zawodowi, którzy są w stanie pomóc młodemu człowiekowi w analizie jego własnych oczekiwań, w analizie jego własnych osiągnięć, umiejętności, po to, by troszkę ukierunkować. Nie zawsze pełną wiedzę mają rodzice, nie zawsze nawet sam uczeń wie w wieku 15-16 lat, co chciałby robić kiedyś w życiu. Takich osób, myślę, które mają ugruntowane poglądy, jest pomimo wszystko jednak niewiele, aczkolwiek tacy też się zdarzają. Dlatego ważne jest, aby te instytucje wspierające, osoby wspierające umiały pokazać, zasugerować czasami, podpowiedzieć, po prostu poinformować o wszystkich możliwych drogach rozwoju.
Przed nami matury już niebawem. Uczniowie znowu kolejny rocznik zasiądzie w ławach i będzie zdawać egzamin dojrzałości. Czy jest jakiś sposób, żeby uniknąć tego stresu, który wszystkim zawsze towarzyszy? Przecież teraz właściwie od samego początku już szkoły średniej uczniowie są jakby na tę maturę ukierunkowani, tak samo jak gimnazjaliści na egzamin gimnazjalny. To są ciągle testy, pod tym kątem się kształci, pod kątem matur rozwiązuje się przeróżne testy, a mimo wszystko kiedyś było to zupełnie nieznane. Dzisiaj już jakoś wiemy, jak wyglądała poprzednia matura, teraz. Co prawda też czekają nas zmiany za chwilę, ale o to jeszcze zapytam za chwileczkę. Czy jest jakiś sposób, żeby aż tak strasznie tym egzaminem się nie stresować?
Myślę, że nie ma, ale stres jest potrzebny. Stres jest potrzebny, bo on mobilizuje. Oczywiście nie może być go za dużo. My sobie w ten sposób to radzimy, że robimy 2-3 razy do roku w trzeciej klasie matury próbne, czyli oswajamy młodzież z tym egzaminem, z arkuszem, z tym właśnie wchodzeniem do sali, siadaniem za ławkami, i podpisywaniem, kodowaniem arkusza. Ale myślę, że tutaj bardzo ważna jest rodzina w tym momencie, czyli przeddzień, żeby rodzice ze swoim uczniem, tak, maturzystą poszli na spacer, na duży spacer taki, na niebieskie źródła, albo pojechali nad zalew, żeby pospacerowali, porozmawiali i stwierdzili, że ty jesteś dziecko najwspanialsze, najmądrzejsze na świecie. Myślę, że takie dobre słowo wsparcia jest bardzo ważne ze strony rodziców, bo chyba nie ma rodzica, który by dziecko negatywnie motywował. Każdy rodzic stara się pozytywnie. Matura jest dla każdego, trzeba to wziąć pod uwagę. No to matura jest przygotowana dla przeciętnego ucznia, więc myślę, że nasi uczniowie to wiedzą. A jak nie, no to rodzice są od tego, żeby powiedzieli swoim dzieciom, że matura jest dla każdego, czyli dla niego też. I żeby spokojnie, z opanowaniem podszedł do tego egzaminu, a wszystko będzie dobrze. Musi się wyspać przede wszystkim, zjeść lekkie śniadanie, najlepiej lekkie śniadanie i nie używać żadnych uspokajających lekarstw, naprawdę, bo dziecko nie może być za bardzo wyciszone. Musi być pełen energii i przygotowany do tego. Wszyscy są w tej samej sytuacji. On musi wiedzieć, że jest kilkaset tysięcy młodych ludzi w Polsce, którzy są w tej samej sytuacji, a niektórzy będą za rok w tej samej sytuacji i tak dalej. Oni są, tak jak pani powiedziała, w bardzo dobrej sytuacji, bo oni zdają egzaminy praktycznie od trzeciej klasy szkoły podstawowej. Dzisiaj już w podstawówce dzieci mają próby, więc myślę, że oni są do egzaminów przygotowani. Także myślę, że ich stres jest o wiele mniejszy niż nasz. A ponieważ my przeżyłyśmy to, więc oni na pewno to przeżyją. Będzie wszystko w porządku.
Pani naczelnik, zmiany nas czekają. W tym roku uczniowie liceów piszą po raz ostatni maturę w takiej formie, jaka jest, natomiast uczniowie techników w przyszłym roku, ponieważ to obejmowała ich podstawa programowa. Co się zmieni tak ogólnie?
To znaczy, ja powiem szczerze, że szczegóły nie do końca są, myślę, jeszcze wszystkim znane. Nie ma nic na papierze. Są tylko pewne informacje, które przekazują pracownicy okręgowych komisji egzaminacyjnych podczas spotkań z dyrektorami. Natomiast co tak naprawdę do końca się zmieni, no czas pokaże. To, o czym rozmawiałyśmy przed spotkaniem. Na ten moment uczeń ma prawo wyboru, na jakim poziomie będzie zdawał egzamin maturalny. Za chwilkę być może poziom rozszerzony będzie obligatoryjny w niektórych przypadkach. Myślę, że jeszcze troszkę za wcześnie, żeby mówić o szczegółach, żeby nie przekazać złych informacji, dlatego ten temat przed nami i będziemy na pewno go analizować na bieżąco, bo no, myślę do końca sierpnia tego roku, czyli do rozpoczęcia kolejnego roku szkolnego, sprawa musi być jasna i pewnie będzie już dookreślona w każdym szczególe.
Musimy już kończyć, zatem ostatnie słowa życzenia dla tegorocznych maturzystów. Czego im życzyć? No i właśnie, czego im życzyć?
No ja myślę, że takich zadań, jakie oczekują. Myślę, że we wszystkich szkołach uczniowie przerabiali liczne arkusze, zarówno w technikach, jak i w liceach. Nauczyciele pracowali z uczniami bardzo wytrwale, pokazali im, jak arkusze wyglądają, że arkusze są bardzo podobne. Także żeby to, co się spodziewają, żeby było. I żeby byli zdrowi i uśmiechnięci, bo kasztany na pewno zakwitną.
Pani naczelnik?
Myślę, że wiary w siebie. Są doskonale przygotowani, to już podkreślaliśmy, więc wiary w siebie i w to, że są w stanie sprostać najtrudniejszym zadaniom. Nie jedno takie zadanie już za nimi, nie jedno przed nimi. To również pokonają. Na pewno za parę dni, gdybyśmy porozmawiali z naszymi maturzystami, okazałoby się, że nie taki diabeł straszny, jak go malują, więc odwagi, wiary w siebie i nadziei, że wszystko będzie dobrze.
Bardzo dziękuję, że były panie moimi gośćmi. Dziękuję pięknie.